Program zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
O. Hello, hello, witam was serdecznie. Z tej strony oczywiście ja, rafalsony, jest ze mną Krzysztof. Dzisiaj zakręcimy kołem fortuny. Drugi raz oczywiście, pierwszy można zobaczyć na moim kanale z powtórki z live'a. Dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek, nie wiem jak wyjdzie, muzyczkę później dodam. Więc Krzysztof, dajemy do kółeczka.
No. Także witamy, chyba, dokładnie. Wczoraj się udało, prawie samochód wygrać, dzisiaj zobaczymy, może się poszczęści.
No, oby. <laughs> Dzisiaj widzicie, tutaj właśnie jesteśmy w kasynie.
No bo ja już to auto sobie kupiłem.
Ale ja sobie nie kupię, bo mój fundusze są bardzo małe.
Dokładnie.
Podejdź do kółka. Co jest? Aha, dobra, bo to... A, dobra, o.
Możesz zaczynać.
3, 2, 1.
To może
Znamy zasady. I co? Eską, tak?
żyjemy.
I kręcimy kołem, zobaczymy co wylosujemy. No nie, no naprawdę jakąś koszulkę? Czuję się przegrany.
Drugi raz koszulkę wygrałeś.
Czuję się przegrany zamiast wygrany.
<laughs> Wow.
Dostałem jakąś koszulkę szefronem jakimś, to nie wiem co to jest. I co? I następne kulanie koła to będzie dopiero jutro. <clears throat> No dobra, no to... No jutro to akurat pokażę około 20 i ten, coś takiego, no widzisz, że już kołem nie mogę, ale teraz zobaczymy jak wariacik tutaj zrobi.
No ty. Poczekaj, przesuń pupcie, zobaczę, może ja już mogę. Ale teraz Krzysztof w akcji. Trzymajmy kciuki, żeby było coś dobrego się trafiło.
Jak będzie miał samochód, nie, daje mi. To on już nie potrzebuje.
Dam ci w prezencie.
Kręci kołem, kręci kołem, są emocje jak na grzybach.
I leci, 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 leci. O kurde.
Żetony.
Ach! 10 tysięcy żetonów. No niestety.
No to se chłopak.
Dobre i żetony.
Ty, a czekaj, mogę wziąć drinka od tej babki? A, nie mogę.
Nie, nie da się. Też próbowałem.
No dobra, no to koło fortuny, ale pokażę wam ten samochodzik. Ten samochodzik wygląda następująco.
To odebrałeś ten samochód w końcu?
Słucham?
Odebrałeś ten samochód?
Nie no, nie mogę go znaleźć w ogóle. Ale zobaczcie ten samochodzik.
Jo.
Super jest.
O ten o.
Tak, super.
O ten o to akurat możemy zaprezentować. Mogę ci pożyczyć swój. Możesz pokazać widzom, jak się nim jeździ.
Ty chodzisz jak multi-walking, czy jak to tam się nazywa ten styl chodzenia.
No bo ja gram z pierwszej osoby i dlatego.
Ja dziękuję.
No. Więc co? Zakręcenie kołem nam nie pykło. Ale za chwilę wyjdziemy przed budynek i Krzysztof nam zademonstruje, jak ten pojazd lata. W sensie jeździ, nie? O to mi chodzi. Więc dobra. Ja spauzuję filmik i zobaczymy się za chwilę.
Latać. Latać to nie lata, to jest to.
I to jest właśnie ten pojazd w wersji zielonej. Akurat sobie wybrał taki kolor. Super się prezentuje. Ja jeszcze będę musiał poczekać. Następne losowania oczywiście będą na moich live'ach. A samochodzik się naprawdę ładnie prezentuje.
Oczywiście.
Czy się przejedziemy?
Prezentować się dobrze. Także pożyczam ci go.
Wsiadasz pan?
Masz go nie rozbić od razu. No to nie, że siądę. Chcę cię pilnować.
Przejedziemy się małą przejażdżkę po autostradzie.
<laughs> A to strada jest z drugą stronę
Aha, no dobra.
drogi.
Tak, żeby go tak od razu nie zniszczyć. Bo to akurat znacie z moich live'ów, że potrafię doskonale. A co tu? Ty widziałeś? Pachołki tam były.
<laughs> No.
Chyba ktoś tu z policją walczył, dlatego. No i dobra, no i akurat było puste, mogłem jechać.
O.
Tu też trzeba...
Każdy sobie może to stuningować we własnym zakresie. Dużo modyfikacji, tylko wybrałem te rury wydechowe, bo tam te były najlepsze.
O, i lecimy.
Bo tam jeszcze mam takie sterczące sobie dołożyć.
A zobaczymy od kierowcy, jak to z tego się prezentuje. Nigdy tak nie jechałem, więc wiesz, mogę jechać dziwnie. Ale fajnie się prezentuje.
Czym aktualnie jedziecie?
Aktualnie jedziemy tym, co można go wygrać. Nie wiem, jak on się nazywa.
A. No to ja też go mam. Chcesz się przejechać audicą moją?
A to się już jadę tą.
Już mam.
Okej.
Ja będę kręcił kołem codziennie i będę o takiej informacji prowadził.
Mam już prawie.
No, ale gitara, no.
Tylko Koko, gdzie jesteś?
I tu ładnie, pach. Pach! Jak ładnie, ty. A fajnie się prowadzi tak od tego...
Brawo, ty.
Jak to z pierwszej osoby się nazywa, nie?
Pierwsze osoby lepiej się prowadzi. Tak.
Ale fajnie się prowadzi, no.
Ogólnie polecam grać z pierwszej osoby, bo ogólnie też postać inaczej się porusza.
No. To na pewno Motic Walking to na pewno się porusza, bo my to tak widzimy. No dobra.
Tak, i to jest też bardzo przydatne podczas strzelania się razem nawzajem.
No i dobra, i co? I to na tyle, tak? W dzisiejszym odcinku. Poczekaj. Więc do zobaczenia A jo, teraz dopiero zauważyłem. Witam serdecznie, dzisiaj zakręcimy kołem. Tak, zakręciłem kółeczkiem. Tym oto pięknym kółeczkiem. To się dzieje.
Ja już tańczę, chyba taniec zwycięstwa.
Czekaj, bo muszę do tego koła jakoś podejść. O. Ja wiem, że można kręcić kołem. No to co? 3, 2, 1.
Lecisz. Trzymamy kciuki.
Co tutaj dzisiaj wylosuję?
O, o, o.
Ty no nie, no fuck, naprawdę?
Serio? Trzecia koszulka. Big Soniasty to ma szczęście.
Ja to mam szczęście do koszulek.
<laughs>
Ja chcę to.
Najwyraźniej nie masz co się ubierać.
Jestem biedny. Ja chcę to. O, <laughs> ta, ty teraz dobrze pokazuję.
O!
Ja chcę to.
Ty!
Samochodzik.
Dokładnie. Niestety tylko naszemu koledze się poszczęściło dzisiaj.
Ale dobra. To nic. Trzeba zakończyć.
Wygrał.